Cześć, z tej strony Ola Uruszczak i miło mi zaprosić Cię na film z cyklu Terapia jogą ćwiczenia. Dzisiejszy film to badanie oddechu. Popracujemy troszeczkę, nie za długo, troszeczkę nad badaniem naszego oddechu w ramach pracy nad higieną naszego oddechu. Zaczniemy sobie od pozycji siedzącej, więc usiądź sobie wygodnie. Ja siadłam na poduszce do medytacji. Usiądź sobie wygodnie, troszkę się możesz pokręcić, tak żeby znaleźć takie ułożenie ciała, które będzie sprzyjać temu, aby Twoja pozycja była wydłużona. Co to znaczy wydłużona? Chodzi o to, aby nasza miednica nie odchylała się do tyłu. Kiedy miednica odchyla się do tyłu, wtedy się muszę zgarbić, a chcemy wydłużyć, tak jak czujemy, bez napięcia przód i tył ciała i ustawić miednicę w pozycji neutralnej, więc kiedy mamy niewysoką, ale podpórkę pod pośladkami, to wtedy jest to prostsze. Jeżeli jest to w dalszym ciągu trudne, to możesz sobie usiąść po prostu na krześle. Tak? Usiąść na krześle. Usiądź sobie stabilnie, tak jak czujesz, wydłuż przód, tył ciała. Zwróć uwagę na swoją głowę. Głowa niech będzie na przedłużeniu szyi, nie wysuwa się do przodu, tylko wróć głową nad szyję. Powoli zamknij swoje oczy. Badanie oddechu zaczniemy od świadomości oddechu. Czyli teraz, tak jak siedzisz, z oczami, które są zamknięte, zwróć uwagę na to, że oddychasz. Poczuj, że robisz wdech i poczuj, że robisz wydech. Nie zmieniaj nic w swoim oddechu. Oddech jest naturalny. Po prostu bądź z każdym wdechem i z każdym wydechem świadomie. Uświadom sobie ten proces, zauważ go. Zbadaj, jakie fazy ma oddech. Dostrzeż wdech, dostrzeż wydech.
Być może jeszcze w Twoim oddechu pojawiają się dodatkowe fazy. Taką dodatkową fazą jest krótka pauza pomiędzy wdechem a wydechem oraz krótka pauza pomiędzy wydechem a wdechem. Czasem oddech płynnie przechodzi jedna faza w drugą, wdech płynnie przechodzi w wydech, ale czasem zanim nastąpi wydech po wdechu, pojawia się taka krótka przerwa. Wtedy wdech już nie następuje, już się skończył, ale wydech się jeszcze nie rozpoczyna. I podobnie po wydechu, zanim zacznie się wdech, to jest taka krótka przerwa. Wydech się już zakończył, a jednocześnie wdech się jeszcze nie rozpoczyna. I zobacz, czy w Twoim przypadku obserwujesz takie krótkie przerwy. Może zaobserwujesz tylko jedną krótką przerwę, na przykład po wdechu albo po wydechu. A może u Ciebie wdech płynnie przechodzi w wydech. Czasem, kiedy obserwujemy oddech, pojawia się chęć odetchnięcia głębiej i to jest ok. Nie blokuj tego, nie blokuj tych naturalnych odruchów. Kiedy pierwszy krok mamy za sobą, czyli jesteśmy świadomi robienia wdechów i wydechów, kolejnym krokiem naszego badania oddechu jest odczucie strumienia powietrza. Strumień powietrza zarówno dostaje się do ciała, kiedy robimy wdech, i strumień powietrza opuszcza nasze ciało, kiedy robimy wydech. Więc poczuj ten strumień powietrza. Najpierw przyjrzyj się strumieniowi powietrza wdychanemu. Czyli kiedy robisz wdech, poczuj, że powietrze, strumień dostaje się do nosa. Daje się poczuć, jak ten strumień owiewa ścianki nosa, dostaje się głębiej do jam nosa. Staraj się wędrować swoją uwagą za tym strumieniem powietrza i poczuj, gdzie jest on dla Ciebie wyczuwalny. Być może poczujesz go w jamach nosa, może w zatokach, a może dopiero złapiesz gdzieś ten strumień powietrza wdychany w gardle, kiedy powietrze niczym taki strumień wody spływa po ściance gardła, wędrując do dalszych dróg oddechowych.
I teraz bądź z tym powietrzem wdychanym i obserwuj, gdzie czujesz to powietrze wdychane, gdzie czujesz strumień powietrza, kiedy robisz wdech. Staraj się nie zmieniać rytmu oddechu, niech oddech ma cały czas swój naturalny rytm. To, co jest po naszej stronie, to uwrażliwić swoją uwagę, świadomość w tym momencie w drogach oddechowych i doświadczać dotyku strumieniu powietrza do ciała. Wędrować świadomością za strumieniem powietrza, odczuwając przepływ tego strumienia przez różne miejsca w ciele, w tym wypadku oczywiście drogi oddechowe. I teraz powędruj uwagą też do wydechu. Poczuj ten strumień powietrza wydychany. Poczuj, w którym momencie dajesz się go wytropić. Czy zaczyna się to już gdzieś w oskrzelach, łapiesz ten strumień powietrza wydychany w oskrzelach, czy może dopiero w gardle, a może gdzieś obserwujesz go dopiero na końcu jego drogi, czyli właśnie w jamach nosa, w nozdrzach, na skórze nosa. I teraz wędruj swoją uwagą za strumieniem powietrza wydychanego i uwrażliw się, gdzie go odczuwasz. Cały czas też kontroluj, czy twój oddech jest naturalny, czy nie zaczęłaś go zmieniać. Chcemy, aby oddech był naturalny. Nie wpływamy na jego rytm, tylko uwrażliwiamy się na to, co odczuwamy. I bądź teraz zarówno ze strumieniem powietrza wdychanym, jak i wydychanym. I w tym kroku możesz poczuć różnicę, jaka jest jakość tego strumienia powietrza wdychanego i wydychanego. Zwróć uwagę na jego temperaturę, szczególnie na nozdrzach, odczuwaną na początku nosa, w nozdrzach. Jaką temperaturę ma wdech, jaką temperaturę ma wydech. Chodzi oczywiście o taką jakość, czy to jest ciepły strumień powietrza, czy chłodny.
Przyjrzyj się, czy ten strumień powietrza, który wdychasz i wydychasz, jest gładki, czy może nieco szorstkawy, a może jest różnica między wdechem a wydechem. Na przykład strumień powietrza wdychany jest nieco bardziej chropowaty, wydaje się być taki ostry, a wydychany jest taki gładki, niemal taki śliski, miękki. Jeżeli te pojęcia są dla Ciebie abstrakcyjne, to też się do nich nie przywiązuj. Może Ty złapiesz cechę, która jest dla Ciebie taka odczuwalna i przemawiająca, bądź z tą cechą, obserwując, jak ona się uwidacznia na wdechu i na wydechu. I teraz, kiedy w kolejnym kroku wędrowaliśmy świadomością za wdechami i wydechami, to w kolejnym przenieś swoją uwagę na ciało i poczuj, jak ciało się zachowuje, kiedy robisz wdech i kiedy robisz wydech. Najpierw przyjrzyjmy się wdechowi. Co dzieje się, kiedy robisz wdech z ciałem? Czy czujesz, że na wdechu któraś część ciała się rozszerza, zwiększa swoją objętość? Szczególnie przyjrzyj się obszarowi mostka, żeber, klatki piersiowej na wdechu. Przyjrzyj się obszarowi pleców, kiedy robisz wdech, co dzieje się z plecami, kiedy robisz wdech. Co dzieje się z brzuchem. Przenieś też swoją uwagę w głąb ciała i poczuj, jak wnętrze ciała zachowuje się na wdechu. Przyjrzyj się teraz wydechowi. Co dzieje się z ciałem, kiedy robisz wydech? Co odczuwasz w ciele na wydechu? I ponownie szczególnie zwróć uwagę na obszar mostka, żeber.
Poczuj, jak się zachowują ramiona na wydechu, jak zachowują się plecy, jak zachowuje się brzuch. I przez moment pozostań uwagą zarówno na wdechach i wydechach i rozszerz swoją uwagę na całe ciało. Doświadczaj, jak zachowuje się ciało, kiedy robisz wdech, kiedy robisz wydech. Bardziej staraj się doświadczyć, niż to nazywać. Choć czasem, kiedy jesteśmy pierwszy raz z jakimś procesem, nieco prościej jest sobie to opisać w głowie. Więc jeżeli to Ci pomoże, to możesz to zrobić, ale w miarę możliwości staraj się po prostu odczuwać to, co dzieje się w ciele, kiedy robisz wdechy i kiedy robisz wydechy. I kolejnym krokiem naszego badania oddechu będzie prowadzenie oddechu w konkretne miejsca w ciele. I do pierwszego naszego kroku zmienimy pozycję, położymy się na plecach. Połóż się na plecach z nogami zgiętymi. Ja nawet uniosłam sobie wyżej stopy, tak żeby mieć takie poczucie, że mam rozluźniony brzuch i też plecy wygodnie opierają się na ziemi i nie jest to pozycja, która sprawia mi jakikolwiek dyskomfort. Połóż swoje dłonie na brzuchu i teraz pod dłońmi poczuj przede wszystkim rozluźniony brzuch. Więc chcemy, żeby brzuch był miękki. Ta pozycja, w której teraz jesteśmy, sprzyja rozluźnieniu brzucha i prawdopodobnie brzuch jest miękki. Kiedy tam zagłębić dłonie, palce dłoni w skórę na brzuchu, gdzieś wokół pępka, on będzie się poddawał, nie będzie protestował, nie będzie sztywny. Będzie miękki. I teraz chcemy, aby kolejny wdech, ten miękki, rozluźniony brzuch delikatnie uniósł w górę a wydech sprawi, że brzuch opadnie. I uwaga, to jest ruch, który my chcemy poprowadzić tylko świadomością oddechu. W żaden sposób nie napinamy brzucha, nie wypychamy go, żeby to się zadziało. Po prostu brzuch jest rozluźniony, więc pod rozluźnionymi dłońmi też można wyczuć to rozluźnienie brzucha. I chcemy rozluźnić też oddech, a przez to mam na myśli rozluźnienie przepony, tak żeby na wdechu brzuch się delikatnie uniósł w górę, a na wydechu opadł. Miękki, rozluźniony brzuch i z wydechem chcemy tak poprowadzić oddech, żeby brzuch się delikatnie uniósł, a z wydechem opadł w dół. Na dobrą sprawę ten proces zachodzi w tej pozycji, bardzo ta pozycja sprzyja temu, żeby to działo się po prostu samodzielnie. I jedyne, co mamy zrobić, to pod dłońmi poczuć ten ruch brzucha i być świadomymi robienia wdechów i wydechów. Taki typ oddechu to oddech torem brzusznym, czyli klatka piersiowa jest unieruchomiona, mamy rozluźnienie ciała sprzyjające temu, żeby przepona sobie na wdechu schodziła nisko i, można powiedzieć, przepychała zawartość jamy brzusznej w kierunku ściany brzucha, a jeżeli brzuch mamy rozluźniony, to on na wdechu się uniesie w górę, na wydechu opadnie. Czyli prowadzimy oddech tak, aby to właśnie brzuch się poruszył. Do kolejnej pozycji przeniesiemy się najpierw do siadu na piętach. W kolejnym kroku będziemy zaczynać od siadu na piętach, ale jeżeli to jest dla Ciebie pozycja niewygodna, to już teraz możesz przenieść bardziej ciężar ciała do przodu, na dłonie. Kolana są mocno rozszerzone, czyli kolana mam mocno rozszerzone na boki i chcę skłonić się do przodu, tak żeby to było wygodnie, więc nie będę schodzić nisko do podłogi, tylko oprę sobie przedramiona na mojej poduszce, czoło na przedramionach i tym sposobem mam taką pozycję, w której mój brzuch jest rozluźniony i moje plecy są wolne. Wolne to znaczy przede wszystkim one tutaj jakby w ich stronę będziemy przesuwać nasze wdechy. Więc teraz poczuj swoje plecy Uwrażliw się na to, co czujesz na swoich plecach. Uwrażliw swoją skórę na plecach. Pobądź tam swoją świadomością. I teraz, kiedy będziesz robić wdech, to poprowadź wdech w kierunku pleców, szczególnie tutaj obszaru odcinka piersiowego kręgosłupa i obszaru klatki piersiowej, ale na plecach. Czyli chcemy na wdechu plecy unieść w górę, rozszerzyć, ale oddechem. Jakby pozycja jest wygodna. W pozycji jesteśmy w skłonie, nic tutaj się nie unosimy, można powiedzieć fizycznie, tylko wdech prowadzimy do pleców, tak żeby poczuć rozszerzanie żeber, unoszenie odcinka piersiowego, zwiększeniu objętości pleców. Na wydechach natomiast chcemy rozluźnić brzuch, czyli wdech prowadzimy w kierunku pleców, z wydechami rozluźniamy brzuch. Zrób tak jeszcze około 3 oddechów. Po 3 oddechach powoli unieś się w górę. I do ostatniego prowadzenia oddechu w konkretne miejsce w ciele siądziemy sobie z powrotem w siadzie skrzyżnym, czy też na krześle, jeżeli siedziałaś wcześniej na krześle, w sposób wygodny. I tym razem będziemy chcieli poprowadzić oddech do dolnych żeber. Więc dolne żebra, jakby mamy dość dużą klatkę piersiową, tu mamy górne żebra, no i mamy obszar dolnych żeber, czyli tych ostatnich. I te dolne żebra tworzą taką obręcz, która, można powiedzieć, zaczyna się na plecach, jest tutaj po boku talii i też z przodu naszego brzucha. Więc dla ułatwienia będziemy się chwytać w talii, tak żeby poczuć te dolne żebra. Można się chwycić w ten sposób. Można też ułożyć sobie ręce tak, aby to grzbiety dłoni położyły się na talii. W zależności od tego, jak Ci jest wygodniej. Zaczynamy od tego, że delikatnie sobie wydłużamy przód tył ciała, tak jak na początku. Nasz układ oddechowy dobrze pracuje, kiedy mamy wydłużoną sylwetkę, więc jest to bardzo istotny element. I teraz obejmujemy się w talii I z kolejnym wdechem chcemy rozszerzyć obszar dolnych żeber na boki, czyli na wdechu prowadzimy wdech w kierunku dłoni, w kierunku dolnych żeber, a na wydechu pozwalamy, żeby dolne żebra wróciły sobie z powrotem do swojej pozycji. Jeżeli dało się to poczuć, to świetnie. Kilka kolejnych oddechów prowadź wdech do dolnych żeber, wydech, pozwalaj oddechowi wracać dolnym żebrom do swojego pierwotnego wyjścia. Natomiast jeżeli nie dało się poczuć, to możesz trochę wspomóc tą pracę przez delikatną aktywację brzucha. Czyli delikatnie aktywujemy brzuch. Jak mamy pępek, chcemy ten pępek i taką ścianę brzucha, taką jakbym chciała się tu objąć taką szarfą, tą ścianę brzucha, czyli mięsień poprzeczny brzucha delikatnie popchnąć w kierunku kręgosłupa, tak żeby brzuch był delikatnie napięty. To nie jest wciągnięcie brzucha, tylko właśnie delikatne zassanie pępka w kierunku kręgosłupa. I teraz z tak utrzymanym, aktywnym brzuchem ponownie wdech, poprowadź do dolnych żeber i wydech, pozwalamy, żeby dolne żebra się rozluźniły. Generalnie oddech powinien być spokojny, tak? Jeżeli on nie jest spokojny, nie rozluźniamy się, to wtedy ta przepona, można powiedzieć, nie ma takiego spokojnej możliwości schodzenia w dół i przy aktywnym brzuchu ona wtedy jakby ten oddech będzie nam rozszerzał szczególnie dolne żebra. Jeżeli czujesz, że gdzieś twój oddech umknął, jest jakiś przyspieszony, gdzieś jest taki niepokój w ciele, w głowie, to najpierw sobie zacznij od uspokojenia oddechu, a potem powróć do tej pracy z tym prowadzeniem oddechu do dolnych żeber. Jeżeli natomiast pracujesz z tym oddechem, to jeszcze tak 3 oddechy. Po tych 3 oddechach powoli rozluźnij sobie ręce i w dalszym ciągu możesz utrzymać oddychanie w kierunku dolnych żeber, ale już bez tego wymacania tego ruchu, tylko staraj się to odczuwać. Więc kolejne 3 oddechy, możesz sobie zamknąć oczy, spróbuj poczuć ruch dolnych żeber na wdechu, a na wydechu rozluźnienie. Powolutku możesz otworzyć sobie oczy. Dziękuję Ci bardzo za wspólną pracę w badaniu oddechu. Będę wdzięczna za skomentowanie, jak Ci się ta praca podobała, polubienie <laughs> tego filmu, jeżeli uważasz, że był wartościowy, i podzielenie się, czyli udostępnienie, jeżeli uważasz, że więcej osób powinno skorzystać z tej lekcji. Jeśli możesz, to pozostań ze mną w social media, zasubskrybuj mój kanał na YouTube, no i zapraszam Cię do kolejnych odcinków serii Terapia jogą ćwiczenia. A tymczasem życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!